Witam Państwa. Dziś gorący temat: rachunki za ogrzewanie mieszkania. W milionach mieszkań w Polsce zamontowane są tak zwane podzielniki kosztów ogrzewania. Używanie podzielników przez zarząd i zarządców nieruchomości trwa od ponad dwudziestu lat. Co roku miliony Polaków dostają wyliczenia przypominające rachunki do zapłacenia za ogrzewanie. Z dokumentów tych wynika bardzo często, wynikają bardzo często ogromne dopłaty do płaconych co miesiąc zaliczek na poczet ogrzewania mieszkania. Nie są to jednak rachunki w myśl ustawy o rachunkowości, zatem tego typu dokumenty nie są podstawą żadnych rozliczeń finansowych. Dodatkowo podzielniki, często mylone z licznikami ciepła, bez względu na model, rodzaj, nie są przyrządami pomiarowymi, zatem nic nie liczą. Czyżby Polacy od ponad dwudziestu lat byli oszukiwani na ten tani numer, na podzielniki? Jeśli czujesz się oszukany po otrzymaniu ostatniej dopłaty do kosztu ogrzewania, daj lajka pod tym filmem. To taki kciuk jak w Facebook, zrobi się niebieski, gdy go klikniesz. To nic nie kosztuje, a poznamy skalę tego procederu wysokich rachunków za ogrzewanie. W tym materiale szczegółowo omówimy problem stosowania podzielników kosztów ogrzewania oraz doradzimy, co powinieneś zrobić, gdy otrzymasz wysoką dopłatę. Materiał otrzymujesz całkowicie za darmo, także dając lajka doceniasz naszą pracę i dostajesz pakiet bardzo przydatnej wiedzy. Podzielniki kosztów ogrzewania wzbudzają ogromne kontrowersje, a zdaniem wielu jedyne co dzielą to ludzi. Ok, skoro dałeś już lajka, zaczynamy. Zastanówmy się na początku, czym są podzielniki. Otóż a, podzielnik zarejestrowany jak, jest jako wyrób budowlany bardzo często. W pierwszej kolejności należy zauważyć, że podzielniki kosztów ogrzewania, niezależnie od rodzaju, konstrukcji typu, nie są przyrządami pomiarowymi w rozumieniu ustawy z dnia jedenastego maja dwa tysiące pierwszego roku Prawo o miarach. Jest to oficjalne stanowisko Głównego Urzędu Miar. Podzielniki kosztów ogrzewania nie są przyrządami pomiarowymi, gdyż nie mierzą żadnej wielkości fizycznej, także ciepła. W związku z tym podzielniki kosztów ogrzewania nie podlegają prawnej kontroli metrologicznej, nie posiadają żadnej legalizacji, a więc także obowiązku uzyskania dowodów takiej kontroli.
Główny Urząd Miar w swojej informacji zawarł pełne stanowisko na temat podzielników, do którego link znajduje się pod, pod tym filmem. Podzielniki, jak już powiedziałem, są zarejestrowane bardzo często jako wyroby budowlane, na przykład tak jak cegła. Można cegłą próbować coś zmierzyć, zważyć, a jak się rozgrzeje na słońcu, oszacować nawet temperaturę. Problem jest tylko taki, że cegła nigdy nie będzie przyrządem pomiarowym, podobnie jak wspomniany podzielnik. Znane są przypadki w całej Polsce dopłat po kilka tysięcy złotych za ogrzewanie mieszkania. Z naszego doświadczenia wynika, że problem dotyczy bardzo często mieszkań wynajmowanych. Administrator lub zarządca być może wychodzi z założenia, że skoro wynajmujący zarabia pieniądze i nie chce mieć problemów, ma zwykle podwójny najem zapłacony z góry, to łatwo ściągnie w cudzysłowie dodatkową opłatę od najemcy, nawet jeśli jest to fikcyjny koszt. Zresztą później pojawia się problem pomiędzy wynajmującym, najemcą na temat tego, ile kto grzał. No jest to po prostu niewykonalne, aby ocenić tak naprawdę zużycie ciepła. Kolejna grupa właścicieli, która otrzymuje ogromne dopłaty, to nowi właściciele. Są oni często niezorientowani w kosztach utrzymania mieszkania. Administrator, zarządca tłumaczy im wtedy, że to pewnie poprzedni właściciel nabił jednostki i pewnie kolejny rachunek będzie, będzie mniejszy. Jednak tak się nie staje. Kolejne lata są także duże dopłaty, bo jeżeli ktoś zaakceptował już pewien koszt, no to będzie też prawdopodobnie płacił w kolejnych latach. Z takiego pewnie założenia wychodzą nieuczciwi zarządcy i administratorzy. I tutaj w wypowiedziach pojawiły się dwa magiczne słowa. Jedno to rachunek za ogrzewanie, a drugie to jednostki. Fikcyjny rachunek za ogrzewanie. Otóż dokumenty, które są co roku dostarczane właścicielom nieruchomości, informujące o wysokości dopłaty lub zwrotu, zwykle nie są rachunkami w myśl ustawy o rachunkowości.
Dlatego sprawdź, czy otrzymany dokument może być w ogóle podstawą rozliczeń finansowych. Jeśli dokument, który otrzymaliście Państwo, nie jest podpisany i nie ma wskazanej z imienia i nazwiska osoby, która dokonała rozliczenia, lub w inny sposób, na przykład jakiś symbol literowy bądź cyfrowy umożliwiający identyfikację osoby, osób w sposób zgodny z instrukcją obiegu dokumentów finansowych w danej firmie, nie spełnia wymogu formalnego rachunku. Brak powyższego oznacza, że dokument ten nie może być podstawą żadnych rozliczeń finansowych. Jest to, podstawa prawna jest to artykuł dwadzieścia jeden ustęp jeden cztery ustawy o rachunkowości. Także jeżeli chodzi o posługiwanie się często e, słowem rachunek za ogrzewanie, jest to, jest to e, pojęcie tutaj błędne. Drugie, drugie magiczne słowo, e, które przewija się, to jednostki. Jednostki za ogrzewanie, czyli fikcyjne jednostki za ogrzewanie. E, Firmy rozliczające, administratorzy posługują się hasłem zużytych jednostek. Jednostki ciepła w układzie S I wyrażone są w dżulach. Dlatego warto zadać sobie pytanie, czy to nie jest umyślna próba wprowadzenia w błąd, czyli oszustwo. Nazywanie jakiegoś dokumentu bardzo często rachunkiem za ogrzewanie oraz enigmatycznych jednostek, które nie są jednostkami S I, to już jest pytanie do, bardzo często do sądów w sprawach karnych przeciwko oszustom, którzy latami wyłudzali nienależne zaliczki na poczet ogrzewania. Kolejną kwestią jest propozycja rozkładania na raty danej dopłaty. I tutaj musicie Państwo bardzo uważać, bo rozłożenie takiej dopłaty na raty to tak naprawdę akceptacja długu. Bardzo często, kiedy chcecie wyjaśnić te ogromne dopłaty, tłumaczy się Wam, że wszystko zostało prawidłowo wyliczone, obliczone, a kwota dopłaty może, znowu są, przejawiają się, pojawiają się te jednostki, a kwota ta może być, dopłaty może być rozłożona na raty. Dług istnieje, jeżeli, jeżeli się go akceptuje i takie właśnie rozłożenie na raty bardzo często zamyka już drogę do, do dochodzenia swoich roszczeń przed sądem, gdyż druga strona będzie uważała, że przecież ci ludzie akceptowali, ci ludzie płacili, zatem chcącemu nie dzieje się krzywda.
Co jest zatem prawdziwą podstawą do rozliczeń kosztów ogrzewania w budynku wielorodzinnym, na przykład w bloku? Odpowiedź jest jedna, dość prosta. Jest to regulamin rozliczeń kosztów ogrzewania. Od analizy tego dokumentu powinniście Państwo rozpocząć ustalenie prawdziwego kosztu ogrzewania. Suma zebranych zaliczek, ewentualne dopłaty lub zwroty musi być równa kosztowi ogrzewania budynku wynikającego z faktur V A T za ogrzewanie. Wystarczy z wyciągów bankowych rozliczyć zebrane zaliczki, porównać z zapłaconymi, zapłaconym kosztem ogrzewania na podstawie faktur V A T. Jednak tu pojawia się problem. Otóż nieuczciwi zarządcy, nieuczciwi administratorzy będą po prostu ukrywali dokumenty. Dokumenty stanowią dowód przeciwko nim, dowód w sprawie oszustw, których mogli dokonywać. Jest to po prostu próba uniknięcia odpowiedzialności karnej zarządu, zarządcy budynku, który mógł bezpodstawnie wzbogacić się waszym kosztem, zbierając od współwłaścicieli zaliczki, następnie wysyłając im pewne informacje, że mają jeszcze dopłacić, a niektórzy być może otrzymali jakieś zwroty i suma tych wszystkich pieniędzy zebranych w formie zaliczek na poczet ogrzewania jest znacząco większa od zapłaconych faktur. Dlatego tutaj bardzo prosta rzecz, musicie po prostu sobie te dwie strony, lewą i prawą, obliczyć. Ok, podsumowanie. W podsumowaniu chciałbym posłużyć się logiką i zdrowym rozsądkiem. Mamy dwa zdania fałszywe. Z prawdy może wynikać tylko prawda, a z fałszu możemy dojść do czegokolwiek. Ciężko dać wiarę, że ktoś, kto nawet się nie podpisał pod dokumentem, który imituje tylko jakiś rachunek, wyliczył koszt ogrzewania waszego mieszkania na podstawie zużycia wyrobu budowlanego, który nie liczy żadnej wielkości fizycznej, w tym ciepła, że ta osoba bądź jakiś system zrobił to zgodnie ze sztuką i w sposób prawidłowy. W naszej ocenie dwadzieścia pięć złotych na jeden metr kwadratowy mieszkania powinno wystarczyć na pokrycie prawdziwego kosztu ogrzewania mieszkania w danym roku. W ten sposób całkowity roczny koszt ogrzewania mieszkania, na przykład pięćdziesiąt metrów kwadratowych, wynosi tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych, co daje miesięczną zaliczkę sto cztery złote siedemnaście groszy i nie ma tutaj żadnej dopłaty.
Oczywiście, oczywiście taki koszt ogrzewania może nieznacznie się różnić z uwagi na użyte technologie w budynku, stawki energii, ekspozycję budynku względem słońca, to czy budynek przeszedł termomodernizację i tak dalej, i tak dalej. Um, ale no jest to jakaś racjonalna kwota ogrzewania. Możecie to też sobie porównać z innymi osobami posiadającymi, nie wiem, domy, kamienice i, i wtedy będziecie znali prawdziwe koszty ogrzewania. Jeśli czujesz się oszukany po otrzymaniu wyliczenia kosztu ogrzewania, które wygląda jak rachunek, jednak nie jest rachunkiem, i nie zgadzasz się z tą propozycją, powinieneś w terminie czternastu dni od otrzymania tego rozliczenia wnieść reklamację. Taka reklamacja na piśmie nie różni się od żadnej innej reklamacji. A teraz na ekranie pojawi się kolejny podcast, który dotyczy właśnie składania reklamacji. Wystarczy go kliknąć, aby dowiedzieć się wszystkiego na temat właśnie składania reklamacji kosztu ogrzewania. Mam nadzieję, że w, w temacie podzielników kosztów ogrzewania wiesz już znacznie więcej niż kilka minut temu. Wiesz także, co zrobić, kiedy otrzymasz wysokie wyliczenie ogrzewania Twojego mieszkania, z którym się nie zgadzasz. Dziękuję i do usłyszenia.